Jest super! O, jakaś karteczka. Dobra, pianino to nie jest. Jest latarka. Jakaś karteczka. O, no, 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 no. Tu raczej się nie da wejść. Kolejna! Ten pisk przy otwieraniu drzwi. Ale klimacik jest! No to jebny pokój. Muszę się nauczyć otwierać drzwi. What the f... No nic, walimy na górę. Tamta strona mi się najmniej podoba. Bez lata. What the f... Fuck, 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 fuck! Tom, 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 tom. Tu coś jest? Key. Never here!
Unlock a door! Tom, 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 tom. Uh! O, widać fan Slendera. Jest jakaś kartka. Shut the fuck up! Dobra. Moment, tam jeszcze były drzwi. Gdzie to się tu... To były drzwi. No właśnie. A tam to było, tam. Może to głupie, ale... Czy te klucze? A nie. Niestety. A tu? Coś też jest. Halo? Anybody here? YOLO! See, nobody cares. <laughs> Motyw chodzącego czegoś za, za mną. Jak ktoś chce to czytać, niech se puści pauzę. A, czyli mamy zbierać coś? Nie. No, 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 no. Stoi gdzieś w oknie? Fuck. Klimacik jest. Trzeba to przyznać. Go to the forest, forest, run to the forest. O, loading screeny. No. B -b Będzie się działo. Cały czas słychać, jakby ktoś po prostu łaził za mną. A tu coś jest. Jakieś karteczki. Drzwi.
Czyli tu nie można wejść. Cio. Stąd przylazłem. To lecimy. Gdzie mam iść? Tam się coś świeci. Aha, czyli karteczki. Stare, dobre kartki. No, byłoby w sumie nudno. Ale patrzyłem wcześniej w me... O, o, o. Ale patrzyłem wcześniej w menu. Tam było coś takiego, że są jakieś rozdziały czy coś. Karteczuniu! Woda, woda, woda! Nie, nie. Spadaj, zboczeńcu. Nie, nie, Vertule, on tam gdzieś jest. Gdzie jest ta... Aż mnie mrowi we, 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 we w płucach. Gdzie jest ta kartka? Dobra, tu nie ma kartki. Idziemy dalej. Tylko gdzie? Shut up. O, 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 tu coś, tu coś jest. O, łódka, łódka, jest łódka. Jest szansa na kartkę? Jest kartka, jest kartka. O, dobra, idziemy prosto przed siebie. Tu jest jakaś droga. Mamy dwie kartki. Dwie kartunie. Siararara. O, jest kartka, jest kartka, jest trzecia kartka. Jest trzecia kartka. Jest trzecia kartka, dobra, nie odwracać się. O, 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 tam coś też jest. Sracz. Sracz, jest sracz. Jest sracz. Siedem! Y, siedem. Cztery. Cztery kartki. O nie, nie, nie. Rybka. Jestem rybą. Fuck, zaciąłem się o drzewo.
Dobry jest motyw ten, że to, to trzaska ten ekran, bo wiem, że gdzie on jest, tak mniej więcej. Zaś jakaś droga. Nie. Spadki, spadki, spadki. Domek, domek, jest domek jakiś. Jest domek, jest jakiś domek. Jest domek, jest domek. Czy tu w domku są kartki? Tu nie ma kartki. Coś nie ma. Jest, jest kartka, jest kartka. Dobra, to, to już nie ma więcej. Wychodzimy, wychodzimy. Jest, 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 jest bezpiecznie. Pięć kartek, pięć kartek, jeszcze trzy kartki. O, złowrogi dół. Coś jeszcze nie byliśmy. Dobra. Trzy kartki jeszcze. Jeszcze trzy kartki. Czuję oddech tego, tego, tego pana w mundurku. Gdzie mam teraz iść? Tu jest droga jakaś. O, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Jest tam coś, jest. Karmnik dla ptaków! Nie, namiot. Nie możesz uciekać. Sześć, jeszcze dwie! Tu do góry, tu do góry. Póki mi się ekran nie zacznie szklić, biegnę przed siebie. No, no! Spadki, spadki, spadki! Nie, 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 nie! Dobra, prawo, lewo, prawo, lewo. W prawo wiem, że tam są skały, idziemy w lewo. Dobra. Dwie kartki, dwie kartki. Tu już byłem. Tu już byłem. Tu nie ma kartki, bo tu byłem. Nie, jest kartka, jest kartka. Siedem, siedem, jeszcze jedna. Tylko gdzie? Tam już... Never too late. Stary zboczeniec. Spadaj na drzewo. Dobra, dobra. Musi być jeszcze jedna kartka. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Moment, ja tu stąd przylazłem, to tu nie będzie kartki. Jeszcze jedna kartka.
One page. Dobra, do góry. Tam byłem, tam byłem, tam jest... Tam jest namiot. Gdzie on jest? Where is he? Aaaa! The fuck? Aaaa! Nie! Ja tu byłem. What the fuck? Tu, tu byłem. Zostaw mnie! Co ja ci zrobiłem? Nie mogę mu się dać złapać. Do góry. Wal... Shut the f... Nic mnie nie dostaniesz. Ale tu już byłem przy tym aucie, tu nie ma żadnej kartki. Chyba. Nie! Tu byłem, ja stąd przyszedłem. Jestem sto procent pewny, że tam nie ma kartki. Tu też byłem. Ja się kręcę w kółko. Moment, a tam na dół jakbym poszedł? Moment, nie tu na dół, tu na dół. Ja tam łódka! Gdzie jest ta łódka? Gdzie jest ta łódka? Może tam gdzie jest ta... O, tu też nie byłem gdzieś. Nie, tu też byłem. Ja byłem w tym ośrodku. Tędy wlazłem przecież. Jedna kartka i nie umiem jej znaleźć. Tu byłem. Ja potrzebuję miejsca, gdzie mnie nie było. Dobra, a tu do góry? No tu był ten sracz chyba, nie? Nie, nie wiem, co robić. O, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Wieża. Ja na tej wieży byłem, ale za wieżą też jest droga jeszcze. Czy ja stąd nie przyszedłem? Dobra, idziemy, idziemy. Szukać, rozglądajcie się razem ze mną. Looking into the... Nie, nie, nie! O! The fuck! Przecież go nie ma przede mną, co mi mrygasz? Bl, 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 bl. I tu byłem przecież. Znowu się wracam. Moment, ja to muszę znaleźć. Skały, skały, łódka, tam jest łódka. Łódka, to może tu pójdę. I znowu jestem przy tym baraku. To niemożliwe jest.
Gdzie jest ta kartka jeszcze? No jedna kartka została i nie umiem jej znaleźć. Uuu. Tu byłem, bo tu są te... A może tam do góry coś jest? O Boże, para, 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 pa, para, pa, pa, pa. Karamba. Karamba. Fudobesia karamba. Muszę go jakoś ominąć. Cio! Tam u góry może jeszcze jest. No ja nie wiem. Zabijcie mnie, ale nie wiem. Nie ma tam nic, nie ma, nie ma, nie ma. O, co se posła na polowanie? Skończ mnie gonić. No co, no, już, już, już. <laughs> Dobra, dobra. Skupmy się, skupmy się. Gdzie jeszcze mnie nie było? Tam poszedłem. Tu w dół jest łódka. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Łódka. Łódka, za łódką jest wieża. Ale coś mi tu nie pasuje, zgubiłem gdzieś jedno miejsce jeszcze. Tu był obrazek, tu już go zerwałem. Tu była wieżyczka. Tu. Tu gdzieś musi być jeszcze jeden zakręt gdzieś. Moment, może tam, gdzie mnie wystraszył, bo przecież musi być ósma. Dobra, tu jest wieżyczka. Byłem przy tej wieżyczce i szedłem sobie dalej. Tu. Tam w górę nic nie ma. Muszę iść tu na dół. O, jest sracz, jest sracz. Co? No przecież, no! Robisz kupę, no nie przeszkadzam ci. <gasps> No tu jest gdzieś ta kartka, bo on tu stoi cały czas. Idź sobie! Idź sobie! Nie dostaniesz mnie dziś, ponieważ lubię być tu, gdzie jestem. Czyli w głęboko w lesie ze Slenderem. Nie łapcie mnie za słowa. A o, droga, droga, tu jest droga. Droga, droga jest. O, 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 o. Jest! Jest ostatnia kartka! Jest ostatnia kartka. Nie ma ostatniej kartki? Nie, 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 Nie! Przez pole bawełny! Jak nyga, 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 nie, nie! No! Mega Fox! Mega Fox! Ostatnio zbieraj tę kartkę! Osiem, osiem! Osiem, osiem kartek. O! O! To teraz nie ja, nie ja, teraz nie ja. O. Osiem kartek, osiem kartek. Teraz nie ja, to teraz nie ja. O! Ale jazda. Uff. A, czyli jednak będzie seria. No to nerwowo wykańcza człowieka. Loady. Następna lokacja. O, pół baterii. A wstałem w lesie. Dobrze. Main menu. Na tym sz- szalonym. O, to było coś strasznego. Będzie na YouTubie. O. Nie, ja mam dość na dzisiaj. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do